Pierwszy błąd odnośnie turbiny. O, niech złapie ostrość. Pierwszy błąd to mamy jeden osiem zero pięć jeden centralnego zespołu elektronicznego, to będzie brak mas. A drugi, o, włączymy jeszcze raz, zobaczymy. Ok, błąd numer jeden. O, będą zaśniedziałe masy. Błąd numer dwa. To to, co pokazywaliśmy. Ok. Robimy masy teraz. Ok, Golfik przyjechał na brak mocy. Filterek po naszej wymianie. Filterek rzekomo wymieniony dwa dni temu. Po wymianie filterka trochę lepiej, ale dalej brak mocy. Bo błąd wychodzi, że nie mamy... A, jak to pokazać? Nie mamy czego? Turbinki. Będzie ciężko tam zajrzeć. A może tak poświecimy? Mm. Rurka dolotowa. O, w ogóle nie jest wpięta. I mamy brak mocy. Auto kopci na czarno, odcina turbinę. Dobra, po wyjęciu rurki mamy, dlaczego się nie chce zapiąć. Bo uszczelka zamiast być w tym miejscu, znajduje się w tym. Komuś nie poszło. O, bardzo bym cię prosił, żebyś podtrzymał. Cyk, cyk, cyk. Wypadałoby ją wymienić w ogóle.
Ale weszła na swoje miejsce. Ktoś ją po prostu zamiast tu, to zsunął do tego miejsca i nie mogła się zaczasnąć. Dobra. Dobra, tutaj kolega pojedzie na test, zobaczy, czy wszystko jest ok. Następna przyczyna. Pasek rzekomo wymieniony, napinacz wymieniony, a zaraz uruchomimy autko i zobaczymy, co się dzieje z paskiem. I teraz zobaczmy, co tu się dzieje z tym paskiem. Napinacz cały lata. Słychać. A winna jest rolka, czyli łożysko alternatora. A dokładnie sprzęgiełka alternatora. Dobra. O. Czyli do wymiany mamy jeszcze sprzęgiełko alternatora, a nie napinacz. Dobra. A oto przykład, że masy są niewłaściwe. Jedną mamy tutaj. Następna jest ukryta tutaj pod filtrem. Gdzie ona jest? Tutaj jest. Tu ją mamy. Następna jest tutaj pod akumulatorem. I jeszcze jedna prawdopodobnie już będzie pod filtrem. Na wolnych obrotach auto nie ma nawet czternastu woltów napięcia. Ok. Po czyszczeniu samych mas. Znaczy od razu ponad czternaście wskakuje i się stabilizuje. Jest czternaście dwadzieścia. No. Od razu ciszej pracuje. Równiej nie kopci. Dobra.